Jak zamienić GGives na portfel GCash za pomocą Shopee? Teraz pierwszą rzeczą, którą chcesz zrobić, to otworzyć aplikację Shopee tutaj. I również chcesz upewnić się, że Twoja aplikacja jest zaktualizowana do najnowszej wersji. Stąd wystarczy przejść do sekcji Me, czyli kategorii Me tutaj, a gdy już będziesz w środku, możesz zobaczyć wszystkie kategorie, które możemy obejrzeć. Stąd wystarczy kliknąć ikonę Shopee Pay, a następnie przejść do aplikacji Cash In. Jeśli nie chcesz robić tego ręcznie, możesz po prostu przejść do jednego z przedmiotów w koszyku, a potem kliknąć Checkout. Zaraz po kliknięciu na Checkout kliknij przycisk Shopee Pay, a zostaniesz przekierowany do Shopee Pay Cash In tutaj. Po prostu wybierz GCash, a stamtąd będziesz mógł wybrać opcję GGives. Zaraz po dodaniu środków do Shopee Pay przejdź ponownie do Shopee Pay, kliknij Wyślij pieniądze, a będziesz mógł przesłać pieniądze z Shopee Pay do portfela GCash. Jeśli ten film był pomocny, zostaw lajka i zasubskrybuj. Do zobaczenia w następnym. Dziękuję.